Żywiec Zdrój, a potem Dobrowinka. Ja wybiorę Żywiec Zdrój, Bebiko 2 i jeszcze Babilon 2, a potem Bobowita, która postać? Okej, no to ja wybiorę Bebiko 2, okej. Actimel czy Activia? Okej, no to ja wybiorę Actimel chyba. Okej, no to Danionki, a potem postać Danio. No to które też muszę postać wybierać? O nie, się zepsuło. Co kość? Okej, ja wybiorę Danionki. Okej, no to stać. Gratka czy ale pitny? Okej, ja wybiorę gratkę. No okej. Alpro czy Nutri Drink? Okej, ja wybiorę Alpro. Okej, teraz dalej. Danon czy Bebiko? Okej, ja wybiorę Danona. Okej, no to start jeszcze.